Za nami trzydniowy maraton egzaminów gimnazjalnych. W tym czasie odwiedziliśmy łowickie gimnazja i zapytaliśmy uczniów po egzaminach o ich wrażenia. Zapraszamy na materiał wideo.
W dniu dzisiejszym, czyli osiemnastego kwietnia, jutrzejszym dziewiętnastego i pojutrze dwudziestego kwietnia, czyli przez trzy dni uczniowie klas trzecich gimnazjum y, piszą egzamin gimnazjalny. Pierwszego dnia, czyli dzisiaj, piszą egzamin z dwóch części. Y, od dziewiątej do godziny dziesiątej jest test y, z historii i wiedzy o społeczeństwie. Po godzinnej przerwie uczniowie zmierzą się z językiem polskim. dziewiętnastego kwietnia, czyli we wtorek, jest część matematyczno-przyrodnicza. Od godziny dziewiątej do godziny dziesiątej piszą test z przedmiotów przyrodniczych, czyli biologii, chemii, geografii i fizyki. Po godzinnej przerwie, czyli od jedenastej do dwunastej trzydzieści, będą pisać matematykę. I trzeci dzień to część językowa. W mojej szkole jest język angielski i niemiecki. Łącznie pisze w tym roku sześćdziesiąt dwóch uczniów. Szóstka pisze język niemiecki, pozostali piszą język angielski. I tak od dziewiątej do godziny dziesiątej jest poziom podstawowy tych języków i uczniowie, co piszą język niemiecki, kończą już egzamin, ponieważ nie piszą części rozszerzonej, ponieważ język niemiecki zaczęli się uczyć dopiero w gimnazjum. Natomiast ci, co kontynu-, kontynuacja jest języka angielskiego ze szkoły podstawowej, piszą dwa poziomy. Drugi poziom zaczyna się od godziny dziesiątej do godziny dwunastej.
W jaki sposób wyniki tych egzaminów gimnazjalnych wpływają na wybór dal- dalszej szkoły ucznia?
Y, oczywiście ma to znaczenie, im większy, większy, lepszy wynik egzaminu gimnazjalnego, tym uczeń ma lepszą możliwość dostania się do wymarzonej szkoły, no, która ma za to punkty.
I wiem, że w każdej szkole ponadgimnazjalnej za wynik egzaminu gimnazjalnego jest odpowiednia pula punktów, która go predysponuje do tego, żeby w tej szkole mógł się dalej uczyć. Jeżeli będzie to mniejsza liczba punktów i słabsze świadectwo, no niestety prawdopodobnie taki uczeń się nie dostanie do tej wymarzonej szkoły, tylko musi skorzystać z innej. Także ma to duże znaczenie. Wynik egzaminu ma znaczenie do wybrania no, szkoły ponadgimnazjalnej.
A jak egzaminy gimnazjalne zapisują się dla szkoły, czyli dla gimnazjum? Czy jest prowadzony jakiś ranking, który pokazuje, które gimnazjum jest lepsze, a które jest troszeczkę gorsze?
Tak, od samego początku, jak tylko powstały egzaminy gimnazjalne, jest taki ranking, robi to Nowy Łowiczanin, gdzie kiedyś po otrzymaniu wyników, jest to opublikowane na stronie Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, więc nie ma problemu z otrzymaniem wysokości wyników i jest tabelka, wykres, gdzie szkoły się mogą, mog- można zobaczyć, jak szkoły wypadły na, w każdym roku na, z każdej części egzaminu gimnazjalnego z tych trzech dni.
W takim razie życzymy wysokiego miejsca w tym rankingu, no i zdolnych gimnazjalistów, tych, którzy odchodzą i tych, którzy przyjdą.
Ależ bardzo dziękuję i liczę na to, że co roku będzie, będzie lepiej.
Dziewczyny, jak wrażenia po egzaminie?
Nie był bardzo trudny.
Yy, raczej większość zadań przerabialiśmy na lekcji, więc yy, myślę, że poradziliśmy sobie dobrze.
Tak.
A czego dotyczyły zadania?
Wszystkiego.
Czyli?
Historii Polski na pewno. Eee...
Dużo było właśnie tak o, o historii tak w szesnastym, piętnastym wieku, tak? To dobrze mówię?
Tak, tak.
No.
A czy czasy aktualne były brane na egzaminie pod uwagę?
Jedno było takie zadanie chyba z W O S-u, jeżeli dobrze pamiętam, ale z emocji nie jestem pewna.
Trudny był, na pewno trudniejszy niż rok temu. Jak rozwiązywałam tam w domu, no to tak, zdecydowanie trudniejszy.
A z jakimi, egzamin- z jakimi pytaniami musiałyście się zmierzyć?
E, Na pewno z...
Bardzo dużo dat było. Bardzo dużo dat.
Tak, z datami, było dużo dat. No i z mapami też był mały problem.
Był to egzamin historyczno-społecznościowy, bo był też W O S. A którego, których zagadnień było więcej? Tych historycznych czy tych z W O S?
Historycznych.
Historycznych.
I jak wam poszedł? Jak przewidujecie wynik?
O, chyba nie za dobrze.
No, wydaje się, że w miarę dobrze.
Chociaż tak pół na pół, bo ta historia była jednak trudna, była z wiedzy właśnie.
Był stres przed egzaminem?
Był, ale gdy już usiedliśmy, te emocje takie największe opadły.
Kolegi podobnie?
Tak, no bo na początku się trochę stresowaliśmy, jak przed wejściem do sali oczywiście, ale jak już się usiadło, zobaczyło się, że to jest łatwe, to wszystko O, tak zlazło z niej. Się pisało.
Powie- Powiedziałeś, że było łatwe, ale było coś, co wam sprawiało jakąś trudność? Któreś pytanie, jakieś konkretne zagadnienie?
Nie, akurat pytania były takie, że znaliśmy na nie odpowiedzi i te tematy, które były na egzaminie, mieliśmy akurat ostatnio.
Kolega też podziela zdanie koleżanki?
Tak, oczywiście.
Czyli jaki wynik będzie? sto procent?
No,
Nie, no tak myślę osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt.
oby najlepiej.
No, oby najlepiej.
Która część była y, według ciebie prostsza? Ta historyczna czy ta społeczna W O S?
Mm, W O S był łatwiejszy, bo o Austrii akurat robiliśmy to w tamtym tygodniu, coś takiego powtarzaliśmy o tym, tym. To łatwe było, ale tam ogólnie większość to było z tekstu. Tak był tekst i jak coś po prostu wystarczyło się wczytać.
Przewidujesz dobry wynik?
Myślę, że tak.
W początku się trochę stresowałem, ale wczytałem się w zadanie i nie było źle. Naprawdę po wczytaniu się zadania wydają się proste.
Znajdujemy się w hali OSiR przy ulicy Topolowej. Pisze egzamin dzisiaj stu jedenastu uczniów gimnazjum numer dwa imienia Jana Wegnera w Łowiczu. I mam nadzieję, że napiszą dobrze.
W takim razie tego życzymy.
Dziękuję bardzo.
Dziewczyny, jak wrażenia po egzaminie?
No to znaczy charakterystyka była straszna, no ale ogólnie polski był bardzo łatwy.
Koleżanka podziela opinię?
No nie no, ja się akurat wczoraj wieczorem przypomniałam sobie lekturę, no to łatwo napisałam tą charakterystykę.
No nie, ja nie.
Przed egzaminem pani dyrektor mówiła o lekturach, bądź lekturach obowiązkowych, bądź nieobowiązkowych. Jakie, jakie, jakie musiałyście wykorzystać na, na tym egzaminie?
Nie, teraz była charakterystyka jakiegoś bohatera, który y, y, według niego y, no, wolność była najważniejsza, więc akurat
Tak, tak. Tak, no.
Myślicie, że wam dobrze poszło?
No polski tak.
No.
<laughs> Historia to już
Historia gorzej.
Jak wam poszedł egzamin z polskiego?
Z polskiego? Z polskiego dosyć dobrze. Myślę, że z historii ciutkę lepiej. A zaskoczyło nas ostatnie zadanie. Wszyscy byli pewni, że jak w tamtym roku było opowiadanie, w tym roku trafimy na rozprawkę. Trafiliśmy na charakterystykę, ale dosyć łatwy temat. Lektury były dobrze omawialiśmy z naszymi polonistkami, więc sądzę, że dobrze to napisaliśmy.
Z jakimi tematami jeszcze musieliście się zmierzyć na tym egzaminie z języka polskiego?
Z tematami e, związanymi z najróżniejszymi lekturami, fragmentami tekstu, e, z czym jeszcze? E, z gramatyką.
Głównie, tak.
Tak, głównie z gramatyką i ogólnie znajomość tekstu, czytanie ze zrozumieniem.
Omawialiśmy również tekst, y, fragment y, tekstu Krzyżaków i, i myślę, że Tak, te zadania były akurat łatwe.
Poszło dobrze.
Czy było coś, co wam sprawiło trudność?
Mm, właśnie chyba, i, znaczy o, napisaliśmy wszystkie, według mnie, wszystkie zadania zamknięte, zaznaczyłem, myślę, że poprawnie, spodziewałem się y, pełnej ilości punktów. Dużo zastanawiałem się nad ostatnim zadaniem, żeby to właśnie dobrze i y, rozpisać, a żeby to wszystko było przemyślane.
Jak wam poszedł egzamin z języka polskiego?
No, zdecydowanie lepiej niż historia.
Ale było dosyć łatwe, zadania zamknięte, zadania tam otwarte, te dwa zadania były też łatwe, więc sobie myślę, że poradziłem.
Która część według Ciebie była łatwiejsza, ta zamknięta czy otwarta?
No według mnie zamknięta, odpowiedzi były raczej pewne. Nie dopatrzyłem się żadnych podchwytliwych, no ale kto wie.
A część otwarta?
Część otwarta. Też nie była trudna, ale była charakterystyka akurat do napisania, więc też można było wnioskować z różnych lektur, które mi przerabialiśmy w gimnazjum.
Jak długo przygotowywaliście się do egzaminów?
No już od początku roku mieliśmy spotkania w różnych przedmiotach, po lekcjach zostawaliśmy, no i również w domu jakieś powtórki. Także praktycznie przez całą trzecią klasę powtórki, yy, sprawdziany z trzech lat, więc dobrze my się przygotowali.
A powiedzcie mi, czy dobrze zdane egzaminy przydadzą Wam się w przyszłości, to znaczy w wyborze szkoły? Czy już ona jest wybrana, czy, czy jeszcze się zastanawiacie?
Właśnie jak najbardziej, ponieważ tam, jeżeli ktoś chce na przykład do lepszej szkoły się dostać, to bardzo ważne są wyniki z egzaminów. Ja na przykład mi się bardzo przydadzą dobrze napisane egzaminy.
A które szkoły wybraliście?
Ja Chełmoński raczej.
Kolega?
Ja wybieram liceum ogólnokształcące P R.
O, jak wrażenia? No, historia wydaje mi się, że, jest, że była trudniejsza niż polski, no ale polski zawsze lepiej jakby idzie. No nie wiem, jak Mateuszowi poszło.
Mi, mi się wydaje, że bardzo dobrze, ale no polski w porównaniu do próbnych, no to był łatwiejszy niż
Wszyscy spodziewali się rozprawki, po czym nie rozpra- tak, tak, rozprawki, a okazało się, że była charakterystyka, więc trochę zaskoczenie, ale wydaje mi się, że pozytywne.
charakterystyka.
Słuchajcie, a jak długo się przygotowywaliście do egzaminów?
Całą trzecią klasę, tak naprawdę.
W domu też powtarzaliście?
Tak, tak, tak.
No, dosyć sporo.
Z zajęcia pozalekcyjne tak samo przygotowywały nas i
Słuchajcie, czy dokonaliście już tych wyborów przyszłościowych, czyli wiecie, jaką szkołę wybierzecie?
Tak.
tak, tak, wiemy. Znaczy ja już wiem, że będzie to pijarska, więc na razie przyda mi się bardzo geografia i fizyka, no bo profil politechniczno-ekonomiczny, więc...
Mhm. Kolega?
Ekonomik, profil lingwistyczny, więc angielski, W O S, geografia.
Znajdujemy się w gimnazjum numer trzy. Proszę powiedzieć, jakie nastroje towarzyszyły uczniom przed egzaminami i w ich trakcie?
Uczniowie z klas trzecich w naszym gimnazjum przygotowują się tak jak wszyscy gimnazjaliści trzy lata do tego e, jedynego tak naprawdę egzaminu, bo egzamin gimnazjalny mają tylko raz w życiu. To, czy oni są dobrze przygotowani, czy nie, okaże się pewnie siedemnastego czerwca, kiedy będą już wyniki podane oficjalnie. Natomiast wiem, że, że bardzo się starali, zarówno uczniowie, jak i nauczyciele, bo dla nich wyniki są jeszcze ważne w przeciwieństwie do uczniów klas szóstych, gdzie sprawdzian i wyniki tego sprawdzianu tak naprawdę już nie mają większego znaczenia. Liczę na to, że, że nastroje były Tak jak rozmawiałam z uczniami, pozytywne i ta energia pozytywna przełoży się na pozytywne wyniki na, sprawdzia- na egzaminie gimnazjalnym.
Proszę powiedzieć nam, ilu gimnazjalistów podeszło do egzaminu?
Uczniów mamy w klasach trzecich czterdziestu siedmiu, ale dwie osoby, dwóch chłopców złamało rękę, w dodatku prawe dłonie, więc piszą w drugim terminie czerwcowym, pierwszy, drugi, trzeci czerwca, a teraz przystąpiło do egzaminu czterdziestu pięciu uczniów.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Powiedz mi, z czego dzisiaj pisaliście i jak ci ogólnie poszedł?
Znaczy teraz pisaliśmy z biologii, chemii, fizyki i geografii. Chemia była dość trudna, a reszta była w miarę łatwa, więc
Były to pytania zamknięte czy otwarte?
zamknięte.
A czy coś ci sprawiło wyjątkową trudność?
No na chemii były niektóre zadania takie naprawdę trzeba było sporo pomyśleć.
Jesteś już po egzaminie. Powiedz, czy ty się stresowałaś przed egzaminem?
Znaczy dzisiaj tak. Wczoraj w ogóle nie było stresu, ale dzisiaj był jednak taki, chociaż jeszcze będzie na matematyce.
Biologia była łatwa i fizyka, ale chemia i geografia to taka.
A powiedz mi, których zagadnień z jakiego przedmiotu było najwięcej?
No myślę, że mniej więcej porówno, ale najwięcej z chemii.
Było coś takiego, co ciężko było jakby wywnioskować, na przykład coś, co mm, e, mogło sprawić trudności uczniom, którzy nie, nie powtórzyli sobie czegoś z poprzednich materiałów, bo były niektóre takie, które dało się po prostu wnioskować, czytając tekst.
A powiedz mi, jak długo się przygotowywałeś do tego egzaminu?
Ja do części przyrodniczej mm, za bardzo się nie przygotowywałem, to znaczy tylko powtórzy, powtórzyłem sobie to, co było w zeszycie z biologii, fizyki i chemii.
Dziewczyny, czy stresowałyście się przed egzaminem?
Nie, tylko troszkę, choć w sumie część przyrodnicza była dosyć ciężka.
Aha, a jak koleżanka?
Ja miałam lekkie obawy, bo ogólnie nie jestem dobra z tych przedmiotów, ale no, wyszło jak wyszło.
A czy coś sprawiło ci wyjątkową trudność?
Chemia. Chemia dla mnie była w ogóle dziwna.
A powiedz mi, z których przedmiotów było najwięcej pytań?
Myślę, że było mniej więcej po tyle samo, prawda?
I jak, wam, jak oceniacie swoje prace?
Średnio. Liczyłam, że pójdzie, pójdzie mi troszkę lepiej.
Ale egzamin będzie na pewno zaliczony.
No na pewno, nie ma innej opcji.
Pani dyrektor, znajdujemy się w gimnazjum numer cztery. Proszę powiedzieć, jak do tej pory przebiegały te egzaminy?
Egzamin przebiega sprawnie. Pierwszy dzień, drugi, dziś trzeci. Najważniejsze, że wszyscy uczniowie przystąpili do egzaminu. Egzamin zdaje, zdają pięćdziesiąt cztery osoby. Także jesteśmy zadowoleni. Wszystko przebiega sprawnie. Dzieci też mają bardzo dobre odczucia.
W takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziewczyny, powiedzcie, z jakiego języka pisałyście dzisiaj egzamin?
Dzisiaj pisałyśmy egzamin z języka angielskiego.
Tak, dokładnie tak.
I czy trudny był egzamin?
E, to znaczy na razie jesteśmy po podstawie i według nas podstawa była całkiem, e, całkiem prosta, aczkolwiek no, były zadania, nad którymi trzeba było się troszkę zastanowić.
A czego spodziewacie się po rozszerzonym egzaminie?
E, ja myślę, że będzie naprawdę w miarę prosty i na pewno będzie mail do napisania, ale mamy go tak dobrze wyćwiczonego, że zero obaw.
Na sam początek były cztery pytania, na które trzeba było odpowiedzieć na podstawie tekstu, który został puszczony z, z radia, czyli słuchany. A później to już były takie zadania, no trzeba było odpowiedzieć na podstawie tekstu już pisanego, czy po prostu no, trzeba było znać budowę czasów i użyć ich poprawnie w zdaniach.
Czy te sześćdziesiąt minut było wystarczające do napisania tej części podstawowej?
Nawet można powiedzieć, że za dużo. Ja się wyrobiłem w czterdzieści minut, koledzy również mniej więcej w takim okresie czasowym.
Długo przygotowywaliście się do tego egzaminu?
No w szkole to już tak od początku roku szkolnego praktycznie, bo cała trzecia klasa jest podporządkowana egzaminowi. Praktycznie od początku to jest już powtórzenie do egzaminu.
Czy wy zdajecie część rozszerzoną?
Tak.
A czego się po niej spodziewacie?
No spodziewamy się na pewno trudniejszego słuchania, zadań ze słuchania, no i zawsze jest praktycznie e-mail. No i na to też trzeba zwrócić uwagę, bo za e-mail jest dużo punktów.
Wczorajszy dzień, czyli przyrodnicze, to, to znaczy chemia, geografia, biologia i, fizy- i fizyka to chyba były najtrudniejsze testy. Matematyka no też była ciężka, łatwiejsza od tych wszystkich wcześniejszych, ale no wczorajszy dzień był najcięższy.
Jak oceniacie w ogóle swoje dotychczasowe prace?
No, y, bardzo dobrze, gdyż y, poprzednie testy były dosyć łatwe. No, obawiam się troszeczkę angielskiego, no, pewnie w przeciwieństwie do kolegi, bo kolega to tam w miarę to trochę rozumie. Ja, ja już słabiej, no ale, ale no, będzie, myślę, że będzie dobrze.
Słuchajcie, jakie szkoły wybraliście już na przyszłość?
Ja jadę do liceum, do Szamotu, do, do liceum sportowego.
A kolega?
Y, ja myślałem nad szkołą mundurową, ale jeszcze się dokładnie zastanawiam.
Ogólnie to wydaje mi się, że cały drugi dzień był jak dla mnie trudny, bo przyroda i ogólnie matematyka jest raczej moją piętą achillesową niestety. I na, najbardziej z całego przyrodniczego to fizyka. Fizyka.
Koleżanka podziela zdanie?
Znaczy najbardziej, tru- najtrudniejszy był mm, część przyrodnicza, bo wszystko było po trochu z każdego i nie można było się dokładnie przygotować, więc...
A jak oceniacie dzisiejszy egzamin z języka angielskiego na poziomie podstawowym?
No średnio, nie było najgorzej, ale niektóre zada- zadania były mm, takie trudniejsze, gdzie słówka wymagały jakby znania tego.
A czego spodziewacie się po egzaminie rozszerzonym?
Nie wiem. Najtrudniejsze pewnie będzie słuchanie i napisanie e-maila albo jakiegoś wypracowania, bo tutaj trzeba się najbardziej wykazać em, umiejętnościami czasów, znajomością tego słówek, wszystkiego. Wszystko skumuluje się w jednej, sorry, w dwóch zadaniach i to jest po prostu trudne. No, nie każdy może sobie z tym poradzić.